Wróciłam już do sklepu, także zrobimy sobie taki mały haul zakupowy. Tutaj mam rachunek, także opowiem Wam ceny pojedynczych rzeczy, które tutaj mam. I na sam koniec podsumujemy sobie, ile to wszystko kosztowało. Zaczniemy sobie od jabłek i tutaj mamy, za te trzy jabłka zapłaciłam dwieście osiemdziesiąt pięć koron. Następnym weźmiemy sobie imbir i za taki kawałeczek zapłaciłam sto trzy korony. I jeśli chodzi o imbir, to uważajcie, jak wybieracie, bo ostatnio na przykład yy, widziałam dwie wielkie skrzynie imbiru i osiemdziesiąt procent z tego było po prostu spleśniałe. I widzę, że bardzo często oni tutaj nie zwracają zbytnio uwagi na takie rzeczy, także no uważajcie, jak coś bierzecie, to sprawdzajcie, czy tam nie ma jakichś dziwnych, dziwnych rzeczy dookoła. Następne weźmiemy sobie banany i za trzy sztuki zapłaciłam sto dziewięćdziesiąt pięć koron. Następne będą borówki, które tutaj robią dzisiaj za mój mikrofon. <laughs> I tutaj mamy pół kilo borówek amerykańskich, za które zapłaciłam tysiąc siedemset osiemdziesiąt koron. Też trzeba sprawdzać, bardzo często są w środku spleśniałe i tak dalej, więc można się nadziać. Następne weźmiemy sobie mango <laughs> i takie dwieście pięćdziesiąt gramów mango kosztuje trzysta sześćdziesiąt koron. Świeże też czasem mamy, ale to już z tym już jest różnie, zależy jak się trafi. Czasem jest dobre, a czasem po prostu całe jest do wyrzucenia. Także następne weźmiemy sobie ziemniaki i kilogram takich ziemniaków kosztuje sześćset koron. Yy, akurat te są w miarę ok, ale jeśli chodzi o islandzkie ziemniaki, to jak dla mnie to jest tragedia i bardzo dużo odmian, które są tutaj w sklepach, są po prostu niedobre jak dla mnie. Są jakoś zbyt wodniste i no nie wiem, nie mają takiego smaku jak ziemniaki z Polski. Więc jeśli ktoś kocha ziemniaki, to może się trochę zawieść tutaj, ale no jakoś sobie radzimy. <laughs> Następne mamy pieczarki i one kosztowały czterysta osiemdziesiąt dziewięć koron. Grzyby jak grzyby, ale jeśli będziecie w Islandii, to możecie skoczyć na farmę pieczarek. W sensie farmę? W sensie takie miejsce, gdzie rosną pieczarki. <laughs> Oni mają też restaurację i tam możecie sobie zamówić bufet, który kosztuje około trzy tysiące koron chyba. I właśnie macie zupę pieczarkową, jakieś pasty z pieczarek, do tego chleb, jakieś takie różne rzeczy. Spoko opcja, jeśli ktoś lubi grzyby, to polecam. Mogę Wam tutaj dać na dole link, jeśli znajdę do tej restauracji. Następną weźmiemy sobie fasolkę szparagową i ona kosztowała trzysta pięćdziesiąt dziewięć koron. Wrzucę ją do zamrażarki lepiej. Kolejne weźmiemy sobie takie dwa burgery i one kosztowały dziewięćset czterdzieści dziewięć koron. I tutaj mamy dwieście czterdzieści gramów mięsa.
Yy, następną rzeczą będzie lasagna, sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć koron i ta lasagna też widziałam, że są w Biedronce i jeśli jeszcze nie próbowaliście, to spróbujcie, bo jest świetna i jeśli mieszkacie samemu, to najlepsza opcja, żeby nie być w garach przez kilka godzin, tylko po to, żeby zjeść kawałek lasagne. Także polecanko. Są też zwykłe z mięsem. Następne będzie mleko, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć koron. To akurat jest bez e, laktozy, ale chyba tam y, cena akurat nie bardzo się różni względem tego z laktozą, więc co kto woli. Kolejnym będzie skyr. Kupiłam banan, dwa bananowe i dwa truskawkowe i to są ostatnio moi faworyci, jeśli chodzi o jakieś przekąski na drogę. Tutaj jest sto dwadzieścia pięć gramów, więc taka nie za duża i nie za mała porcja i na wycieczki czy cokolwiek to jest świetne. Wrzucacie sobie po prostu do plecaka i nic was nie obchodzi, nie potrzebujecie łyżeczki. Super opcja i ma dużo białka, bo w stu gramach ma dziewięć przecinek siedem gramów białka, także polecanko. I kolejne, możecie się ze mnie śmiać, ale to jest moje odkrycie tamtego roku i tutaj mamy gotowy już ryż, który wrzucacie sobie tylko do mikrofali lub dorzucacie do sosu na patelnię i jest gotowy w dwie minuty. I tak ktoś mi powie: Boże Sylwia, co ty sobie sama ryżu nie ugotujesz? Nie, uwierzcie mi, że gotowanie jednej porcji ryżu jak dla mnie to jest jeden wielki bezsens, a to jest po prostu świetna opcja dla ludzi, którzy nienawidzą gotować ryżu. Polecam. Kolejny mamy kefir i tutaj jest, to jest coś, co w zeszłym roku weszło na, na islandzki rynek i kosztuje trzysta dziewiętnaście koron. Są różne smaki, jest, ten jest akurat naturalny, ale jest chyba trzy, trzy, cztery różne smaki, jakieś takie owocowe, także no. Kolejny mamy słodzik, osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć koron i z tej firmy mają, robią też bardzo dobre dżemy i jeśli zobaczycie, bo ja zamawiałam je kiedyś w Polsce, jeśli zobaczycie kiedyś z tej firmy jakieś dżemy czy właśnie słodziki, spróbujcie sobie, bo możecie je polubić. Ja je bardzo lubię i bardzo często kupuję, także... I to jest erytrytol ze stewią. Kolejny mam makaron, trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć koron. Kolejne mamy bułki, czterysta dziesięć koron. Jeśli chodzi o y, chleb tutaj w sklepie takim jak kronan Bonus, to średnio polecam. Jeśli chcecie zjeść jakiś lepszy chleb, to dużo lepiej jest po prostu iść do jakiejś piekarni i kupić sobie dobry chleb, bo te tutaj są tragiczne. Albo w polskim sklepie też kupicie zwykły chleb. A tak, te bułki, no te bułki akurat spoko.
Kolejny mamy żel pod prysznic, nie wiem, jeszcze go nie kupowałam, pięćset koron. Ale jakiś jest ananasowy, także żeby złapać trochę energii na wiosnę. Bardzo popularne ostatnio yy, chyba szampony i maski w Polsce. To tutaj akurat mam szampon siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć koron i jeszcze go nie próbowałam. Zobaczymy. Ale też ma jakiś taki owocowy zapach. Kolejny mamy naleśnik pistacjowy trzysta czterdzieści dziewięć koron. Wzięłam go tylko dlatego, że myślałam, że będzie pistacjowy i będzie dobry, ale już jeden próbowałam i nie jest dobry. Te czekoladowe jeszcze w miarę, ale szczerze mówiąc bez szału. Już pod koniec mamy masło orzechowe czterysta pięćdziesiąt osiem koron. To jest akurat organiczne i sto procent orzechów, także yummy. Oczywiście Monster dwieście trzydzieści pięć koron. Tutaj mamy multivitamina czterysta piętnaście koron. Takie coś sobie dorzucam do wody, żebym piła więcej wody. dwanaście islandzkich jajek, sześćset dziewięćdziesiąt sześć koron. I tutaj już pewnie będziemy przechodzić do końcówki. Jeszcze mamy ten płyn, ale nie mogę go znaleźć teraz na płyn, płyn uniwersalny do czyszczenia różnych powierzchni. Ale on kosztuje jakieś czterysta koron. I to wszystko wyszło na czternaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt cztery tysiące koron. Co myślicie? Dużo czy mało? Piszcie w komentarzach, co myśleliście, że będzie droższe, co myśleliście, że będzie tańsze i czy naprawdę myślicie, że tutaj jest tak drogo? Dajcie znać w komentarzach. Na dzisiaj to tyle. Dzięki bardzo za oglądanie. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to możecie oczywiście zostawić komentarz dotrwałem. A ja Was zapraszam do następnego odcinka, który będzie już pewnie za tydzień. Także trzymajcie się i narazka.